Dzień dobry, witamy. Mówi się, że kto ma pilota do telewizora, ten ma władzę, proszę Państwa, więc nam jest niezmiernie miło, że właśnie wybraliście Państwo nas na swoje towarzystwo i daliście nam swój kredyt zaufania. Magdalena Tacik?
I Kamil Baleja. Przed nami 2 godziny inspirujących rozmów. Między innymi dzisiaj będzie u nas tato z córką, którzy są zakochani w drukarkach 3D i drukują takie cuda.
Coś pięknego. Co jeszcze dla Państwa przygotowaliśmy? Zobaczcie.
W naszym programie teraz przykład na to, że pasja nie jedno ma imię. Tato z córką zamykają się na długie godziny w garażu i drukują w 3D. Przynieśli ze sobą kilka takich wydrukowanych rzeczy.
Między innymi logo programu Polsat Rodzina, proszę Państwa, które już Państwu dzisiaj pokazywaliśmy. Coś pięknego. Witamy naszych gości, Tomasz Matuszewski z córką Sarą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zwykle, słuchajcie, jest tak, że to młodzież zaraża pasją technologiczną swoich rodziców.
Dzień dobry.
Jak było u was?
No w naszym przypadku to było troszeczkę na odwrót. Ja się majsterkowaniem zajmowałem, odkąd pamiętam. Pasją zaraził mnie mój wujek, już nie żyjący świętej pamięci Leszek, brat mojej mamy. No i tak z wiekiem łączyłem jedno z drugim. Miłość do elektroniki, bo to jest trochę mój zawód, i do majsterkowania takiego z młotkiem i piłką w ręce. I udało się to wszystko ostatecznie 7 lat temu połączyć. Powstała w domu pierwsza drukarka 3D i jak dzisiaj byśmy spróbowali żyć bez niej, się nie dało.
Sara, jak to było? Mówiłaś, tato, brakuje mi wazonu w pokoju, a tato mówił, wydrukuj sobie. <laughs> Proszę zobaczyć.
Nie, to było tak, że w sumie zaczęło się od tego, że no tata pracuje na kontraktach i nie było go bardzo często w domu.
Wazon.
I kiedy pojawiła się drukarka, to było tak: Sara, wymień to, Sara, wymień tamto. I z czasem się po prostu uczyłam to robić, bo nie było wyjścia. I z czasem to po prostu już weszło samo, już zaczęłam się tym interesować. I to nie było brakuje mi wazonu, brakowało mi części do kolejnej drukarki.
Bo wy na początku sami te drukarki składaliście.
Tak.
Tak, no i teraz już po prostu nie mamy czasu bardziej na to, niż nie chcemy tego robić, bo co się uśmialiśmy i namęczyliśmy też przy tym, to to nasze. A teraz nam po prostu już czasu brakuje, żeby robić samemu te drukarki.
Mhm. Ile kosztuje taka drukarka?
Zaczynają się powiedzmy na polskim rynku od około 700 zł, I nie ma granicy górnej.
To wydawało mi się, że to będzie kilka tysięcy. 700 i już można mieć taką na przykład drukarkę domową.
Taką to jest powiedzmy 900, 1000 złotych na polskim rynku.
Tamta na stole, która drukuje logo programu Polsat Rodzina, jest troszkę droższa. To jest wyższy model.
Jest troszkę droższa, około 1200 złotych. I to jest taka technologia, która już na dzień dzisiejszy trafia pod strzechy.
To jest kosmos dla mnie, bo to trzeba zaprogramować jakoś specjalnie ten wydruk?
Tak to się wydaje tak skomplikowane.
Tak, oczywiście, ale to nie są żadne skomplikowane rzeczy. A poza tym, starając się rozwijać ten ruch druku 3D, pomagać mu trafiać do takich prostych ludzi, makerów. Robimy kursy, pomagamy, uczymy, jak rysować modele, bo to jest też trochę sztuka. I ci ludzie sobie radzą. Radzą sobie nawet siedmiolatki.
A jaki jest u was podział obowiązków?
No czekajcie.
Kto programuje, kto zajmuje się, nie wiem, składaniem fizycznie?
To jest tak, nie no w sumie jest różnie, ale najczęściej ja robię mechanikę, bo też najbardziej to lubię. Oprogramowanie czasem tata, czasem ja, zależy co jest do zrobienia, ale mówię, ja najbardziej lubię mechanikę. Ja się najbardziej czuję, jak mam śrubokręt, smar w ręce, jestem po prostu przeszczęśliwa wtedy.
Bo to jest tak, że trzeba najpierw to w jakimś programie graficznym narysować. Taki na przykład wazon, tak?
Tak.
Tak, tak,
Rysujemy to ze szczegółami. To jest bardzo
Tak.
tak, tak,
skomplikowane, żeby stworzyć bryłę 3D, to...
Dzisiaj te programy są tak proste w obsłudze, dlatego są darmowe. Można je sobie ściągnąć z internetu i nie ma najmniejszego problemu, żeby taki model stworzyć w kilka minut.
No dobra, i co dalej? Mamy to narysowane i...
Eksportujemy to do programu tnącego. To jest taki program, który z pliku, z modelu tworzy warstwy, które tam zresztą widać. One mają najczęściej 0,2 mm. I to jest program wykonawczy dla drukarki. Jego się ładuje, jego odpalamy i to on teraz jest odpowiedzialny za to, co tam się na tamtej drukarce dzieje.
A na przykład taki domek, to jest domek już przez was pomalowany, bo on w
Tak.
tak, tak,
jednym kolorze wyszedł z
Tak.
tak,
drukarki.
Tak. Są drukarki, które drukują kolorowo. Każdy kolor to jest oddzielny materiał. Tak jak tutaj na drukarkach mamy założoną szpulę, to takich szpul byłoby na przykład 5 czy 6 i wtedy można drukować kolorami. Natomiast to jest domek stworzony do gry bitewnej, właściwie do makiety, na której rozgrywa się grę bitewną.
Muszę przerwać. Materiał to jest ta szpula, to się z
Tak.
tak.
tego, to jest jakby rozpuszczalny taki trochę jak...
To jest jakby żyłka, to jest plastik.
To jest
Rozpuszczalny plastik taki.
rozpuszczalny plastik w tym przypadku 200 stopni Celsjusza.
Tak, tak,
Lampa. Też sami zrobiliście tę lampę i też jest wydrukowana.
tak.
Częściowo,
Klosz, tak?
Części.
w dużej części.
Nieprawdopodobne to jest, słuchajcie.
Nie no, nawaliły nam lampy na ogrodzie
Co to
I stwierdziliśmy, że
i stwierdziliśmy, że nie będziemy wydawać na każdą kolejną lampę 100 zł, tylko zbudujemy lampy sami. I tak rura kanalizacyjna za kilka złotych, wydruk klosza, wszystko sprawdzone na szczelność, żarówka, oprawka, 20 złotych.
i zrobione.
Wy nagrywacie instrukcje, jak robić drukarki, jak
Też.
Tak, mamy.
drukować w 3D i twoje koleżanki wpadają do garażu czasami, drukują z tobą?
Inaczej, ja się obracam bardziej w towarzystwie facetów. Mam 20 chłopa w klasie, których uwielbiam.
I no częściej wpadają faceci i oni bardziej wiedzą, czym się zajmuję. No ale niektóre koleżanki też wiedzą, no ale no, jakby zapraszam je do tego garażu, no ale każdy lubi coś innego, tak? Więc
Koledzy chyba zazdroszczą takiego fajnego taty i takiego garażu przede wszystkim, co?
<laughs> dzisiejsza rozmowa to pokazała <laughs> z moim kolegą, jak jechaliśmy do państwa, to rozmawialiśmy i no jest super, no. Mam tak dzięki temu, że tata mnie wszystkiego nauczył, to mam możliwości rozwijania, tak? Mam tak naprawdę już fach w ręku, już nie w 100%, no bo wiadomo, ale uczę się z każdym dniem coraz więcej. Każda porażka przybliża mnie też do mojego celu, tak? I <laughs> MIT w Stanach.
Jaki jest ten cel? Tak, z górnej półki.
No, ale to jeszcze nic nie wiadomo, mam nadzieję, że się uda.
Ale zaczęłaś bardzo wcześnie. Przecież
Nie miałam wyjścia w sumie, po prostu sytuacja wymagała tego.
ty miałaś 11 lat, kiedy po raz pierwszy wydrukowałaś, czy stworzyłaś taką drukarkę?
Wydrukowałam. Wydrukowałam. Jak stworzyłam z tatą, to była Prusa i3, samodzielnie wykonana w całości.
A pierwsza drukarka?
Części były też same wydrukowane i ja wtedy miałam 13 lat mniej więcej.
Praca gimnazjalna też była chyba powiązana z tymi drukarkami, prawda?
Tak, tak. I w ogóle na pracę gimnazjalną zrobiłam <laughs> dwie drukarki, bo właśnie ta Prusa była trochę, miała błędów konstrukcyjnych, takich moich pierwszych, których nie przewidziałam. I musiałam zrobić drugą na szybko, więc to było tak, tato, mam 2 tygodnie na zrobienie drukarki. A on mówi, dobra, zrobimy. No i zrobiliśmy.
No, ciężka praca po nocach, rzeczywiście siedziała po nocach. Ktoś mi nawet napisał na Facebooku, że czy za córkę napiszę też pracę magisterską.
No.
Nie, nie będę musiał i było jedno zdjęcie, bo ona ma naprawdę alergię na kamery. Wysłałem to zdjęcie i od tego się zaczął w ogóle garaż jako taki. I dzielenie się tą wiedzą. Bo pod tym postem ludzie zaczęli pytać, jak to jest możliwe, jak nauczyłeś dziecko takich rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
Jak dziewczyna to może robić?
Jak dziewczyna w ogóle, to było niepojęte wtedy.
Bo to trochę stereotypowo cały czas męski
Tak,
Tak.
świat, prawda?
tak,
Bardzo
Programiści.
strasznie, strasznie.
stereotypowo.
Ja raz weszłam na lekcję i były systemy binarne i ja to rozumiem, bo no już wcześniej mi coś tam tata jakieś podstawy pokazał. No ale nauczyciel pytał się, czy na pewno rozumiem. I to nie jest jakby z jakichś stereotypów, tylko bardziej z troski, tylko nadal mnie to jakby drażni trochę, że kobieta to nie może takich rzeczy robić, bo przecież jak? I każdy, komu mówię o tym, że robię takie rzeczy, na początku mówi sobie, bo mówi, ale potem jak pokazuję rzeczywiście, że coś umiem, to dopiero wtedy jest wow i naprawdę to robisz.
Każdy pewnie myśli, a tylko pewnie podgląda tatę w tym garażu, a tu się okazuje, że Sara świetnie sobie w tym radzi.
No, trochę tak jest niestety.
Czy wy wprowadzacie jakieś ulepszenia do tych drukarek i na przykład opatentowaliście już jakąś super odkrycie wasze?
Oczywiście. Tak, tutaj na tej drukarce jest zainstalowany czujnik, który działa zupełnie inaczej niż wszystkie inne czujniki dostępne do drukarek. Jego, że czujniki zazwyczaj mierzą powierzchnię metalową stołu, te stoły są podgrzewane, żeby się ten materiał trzymał podczas pracy drukarki. Natomiast nasz czujnik mierzy od góry, czyli jakby się nie zmieniała pod wpływem temperatury struktura aluminium, bo to są zazwyczaj aluminiowe stoły, i jakby się nie wyginała, to ten czujnik jest w stanie to wymierzyć, wyłapać i potem wprowadzać zmiany. Więc w momencie, kiedy
W trakcie drukowania wprowadzać
Tak.
tak, jeżeli mamy duży obiekt, małe obiekty przykleją się do stołu zawsze.
zmiany.
Natomiast z dużymi obiektami jest ten problem, że jeżeli tutaj będzie różnica 0,4 mm, to się już kleić nie będzie. A ten czujnik powoduje, że drukarka wie, gdzie zjechać niżej, a gdzie zjechać wyżej na podstawie pomiaru tego odgięcia.
Ile trwa wydrukowanie takiego logo? Pokazywaliśmy dzisiaj Państwu logo programu Polsat.
To jest około godziny.
Około godziny.
Tak.
Tak.
To wydaje się takie cieniusieńkie płytki.
Tak.
Czyli taki wazon albo domek będzie się drukował kilka godzin.
Właśnie z wazonem jest trochę inaczej, dlatego że jest on drukowany w takim specjalnym trybie wazy. On ma bardzo cienkie ścianki, ale jest też wydrukowany z bardzo specjalnego materiału, takiego jak butelki, bardzo podobnego do butelek jednorazowych, czyli z petu. I dlatego może być tam tylko jedna warstwa i to się drukuje bardzo szybko. Tak samo jak ten klosz. Klosz drukuje się 20 minut, chociaż jest taki duży, ale ma tylko jedną linię, to jest spirala. Na dole idzie wydrukowane pełne dno, to trwa trochę dłużej, a potem jest układana warstwa po warstwie, jakby się układało sprężynę. Tak to działa.
Słuchajcie, to jest technologia, która kiedyś była kosmiczna, a dzisiaj trochę pod strzechy i pewnie jeszcze będzie okazja, żeby do tego tematu wrócić, bo jesteście kopalnią, skarbnicą wiedzy. Bardzo.
I świetnie o tym opowiadacie, bardzo przystępnie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Staramy się opowiadać o tym też na naszym kanale YouTube, który prowadzimy od 2 lat. I Garage Makezone i jest jeszcze grupa Lubię Majsterkować na Facebooku, do której serdecznie zapraszamy.
Podajmy jeszcze nazwę na zakończenie kanału.
Tam 2000 osób w tej chwili.
I tam klikamy, proszę Państwa.
Tak, bardzo, bardzo wam dziękujemy za tę rozmowę.
Super, powodzenia. Dziękujemy ślicznie.
Fajnie. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.